Witam świątecznie! Jak co roku, zapraszam Was na moim kanale na YouTube do swojego domu. Pokazuję Wam wystrój, często goszczą u mnie różni znani śpiewający goście, a w tym roku zobaczycie, jak udekorowałem swoje mieszkanie. Ilustracją tego pokazu będzie prześliczna, noworoczna, zimowa, świąteczna piosenka, swingująca zima w wykonaniu znakomitej aktorki i piosenkarki Olgi Bończyk. Olga, chciałbym złożyć Wam życzenia. Życzenia wesołych, pogodnych, zdrowych świąt i przy okazji pomyślnego, lepszego niż mijający Nowego Roku. Wszystkiego dobrego ode mnie. Kłania się Bogdan Gadomski. Zapraszam do świątecznego filmiku.

Oh, caught in a world full of tears So many sad times and fears While there's a chance and you're near hey. The one we see there's a dream oh, i will never let go no no one thing is certainly true this moment's for me and for you there's a wild